Przede wszystkim eksport jest dla nas niezmiernie ważną gałęzią naszej działalności i tego, co robimy jako Herbapol. W całej firmie mniej więcej jest to około 10% udziałów, które my reprezentujemy jako eksport. Obsługujemy kilkadziesiąt rynków, od takich bardzo oczywistych, czyli najbliższych jak Niemcy, czy chociażby Czechy, czy Węgry, poprzez takie również oczywiste, ale dalsze, czyli UK, a także Stany Zjednoczone, poprzez te, które są może z tego punktu widzenia bardziej egzotyczne, jak Nowa Zelandia, Australia, Kuwejt, Meksyk, Singapur. To są takie rynki, gdzie również jesteśmy z naszymi produktami i radzimy tam sobie z każdym rokiem coraz lepiej. Przede wszystkim najbardziej takie popularne marki to są również te, które są popularne w Polsce, czyli mówimy tutaj o takich podstawowych gatunkach i najbardziej oczywistych przedstawicielach syropów, przede wszystkim malina, jak i również herbaty z serii Herbaciany Ogród oraz Zielnik Polski, które są też niezmiernie popularne, zwłaszcza monozioła, które zarówno w Polsce, jak i za granicą cieszą się olbrzymią popularnością naszych konsumentów. Trzymanie naszej pozycji na tych rynkach jest niezmiernie trudne i to jest jak gdyby oczywiste, aczkolwiek staramy się, żeby rozszerzać się z naszym asortymentem, a także z nowościami na tych rynkach. Natomiast tak z punktu widzenia biznesu to bardzo ważne jest UK. Pomimo tych zmian, które miały miejsce podczas Brexitu, my cały czas tam jesteśmy najbardziej reprezentowani, jeżeli chodzi o eksport, bo to jest taki nasz największy rynek zbytu. I tam jesteśmy właściwie z całym asortymentem, z pełnym portfolio, łącznie z nowościami. Także to jest dla nas taki kluczowy rynek i tam cały czas jest duży potencjał do rozwoju. Drugim takim kluczowym rynkiem są Stany Zjednoczone. I tu jest też taka sytuacja, gdzie my tam jesteśmy jako Herbapol od lat. I prawda jest taka, że pomimo tego, że nasi jak gdyby wierni konsumenci, którzy są tam z nami bardzo długo, troszkę, że tak powiem, zmieniają swoje przyzwyczajenia, a to chociażby z racji tego, że to nowe pokolenie, które teraz gdzieś tam właśnie w Stanach, zwłaszcza w Chicago, bo to jest taki największy rynek, troszkę ma inne podejście do naszych produktów i bardzo często zdarza się, że oni już nawet nie wiedzą, czym Herbapol jest, bo są zbyt młodzi. Natomiast to, co też zauważyliśmy pod kątem właśnie tego rynku, to jest kwestia opakowania i to jest też taki niezmiernie istotny punkt, o którym chciałbym powiedzieć, bo nasi konsumenci bardzo mocno patrzą na tradycję, na naszą szatę graficzną i na przykład tak jak my sprzedajemy nasze produkty zarówno w Polsce, przede wszystkim w Polsce w opakowaniu takim krajowym, to na eksport jest to opakowanie eksportowe, czyli przetłumaczone na 3 języki, czyli to jest polski, niemiecki, angielski. I już się wielokrotnie spotykałem z tym, że te przetłumaczone opakowania nie są darzone aż taką ufnością jak te polskie, więc rynek amerykański wymaga od nas opakowań oryginalnych. I tak też właśnie tam działamy. I jest to dla nas też taki punkt, który pokazuje, jak bardzo Polonia jest przywiązana do tego, co polskie, a nie do tego, co uchodzi za polskie lub jest przetłumaczone. Kolejnym takim rynkiem, który jest dla nas niezmiernie istotny i ma olbrzymi potencjał, to są Niemcy, bo to jest nasz najbliższy sąsiad, jednocześnie jesteśmy jako w ogóle Polska i też polskie firmy bardzo mocno reprezentowani na rynku niemieckim. Natomiast my z Herbapolem, i wiemy o tym od lat, mamy tam jeszcze mnóstwo do zrobienia, bo to jest rynek niezmiernie trudny i niezmiernie wymagający, więc cały czas walczymy o to, żeby ta nasza pozycja na rynku niemieckim wzrosła.